Siemaneczko, z tej strony Ogramto i dzisiaj otwieramy produkt, który już jest z nami jakiś czas na rynku. Są to puszki z Eeveelucjami Espeon i Sylveon. Zapraszam do oglądania. No to co, otwieramy gagatki, dwie puszki do kolekcji, do uzupełnienia puszek z Eeveelucjami, bo na tym mi zależy i przede wszystkim chodzi mi o karty głównie, no nie? Chciałbym mieć wszystkie promki z Eeveelucjami właśnie tak po prostu do swojej kolekcji. Otwieramy z foliek. Twarde folie były na tych puszkach. Powiem wam, że naprawdę się troszeczkę namęczyłem. I otwieramy. Pierwsza puszeczka idzie z Espeonem do otwarcia. Tutaj mamy kartę promkę Espeona. Tak się prezentuje. Jest naprawdę bardzo ładna. Mam Umbreona. Pokażę wam któregoś razu. Zresztą zrobię odcinek, po prostu nagram, na którym będę pokazywał swoją kolekcję kart po prostu. I tutaj mamy kodzik. Proszę bardzo, można sobie zgarnąć oczywiście. No i boosterki ze środka, czyli Brilliant Stars, Brilliant Stars drugi, Fusion Strike i Vivid Voltage. O kurczę, dodatek taki, powiem wam, że fajny. Polowałbym na tego Pikachu z miłą chęcią. Oczywiście jeszcze zakoszulkujemy Espeona. Jest to bardzo ważna część kolekcjonowania, po prostu, żeby te karty zabezpieczyć w jakiś sposób. Ja mam koszulki, które są idealnie dopasowane do kart. Ostatnio słyszałem opinię, że te koszulki są złe, bo mogą porysować karty, że lepsze są te luźniejsze. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu. W sumie chciałbym poznać waszą opinię, no nie? Jak wy to widzicie, jak wy na to patrzycie. No i kolejna puszeczka, jest to Sylveon. Karta z Sylveonem prezentuje się w ten sposób. Też jest bardzo fajna, też jest bardzo ładna. Oczywiście też sobie zakoszulkujemy za chwileczkę. Kodzik, proszę bardzo, do zgarnięcia. Możecie sobie zatrzymać. No i boosterki, chyba ta sama kombinacja, czyli Brilliant Stars dwa razy, Fusion Strike i Vivid Voltage, który był odwrócony. Więc mamy pojedynek. Takie produkty, jak i również wiele innych produktów z różnych dodatków znajdziecie oczywiście na stronie pokelove.pl, czyli partnera tych wszystkich moich odcinków na moim kanale oczywiście. Co więcej, nadchodzą dwa dodatki aż. Jest to Obsidian Flames i również 151. Oczywiście przedsprzedaż już ruszyła na stronie, więc zapraszam do zakupów. No i udanych dropów życzę. <laughs> Więc robimy to w ten sposób. Pierwsze idą Brilliant Starsy z jednej i z drugiej strony. Zobaczymy, jak to będzie dropiło, ale chciałbym z wami porozmawiać na temat wydarzeń nadchodzących, bo zbliża się OTP. Jest dokładnie w tym tygodniu, w którym nagrywam. W piątek już jestem w Łodzi, w sobotę jest OTP, w niedzielę jest Day 2. Będziecie? Mam nadzieję, że tak. Przybijemy piątkę, zbijemy żółwiki i tym podobne. Biorę ze sobą album, więc możemy się też powymieniać troszeczkę na kart. Poluję oczywiście na Paldea Evolved, więc jak najbardziej potrzebuję kart z tego właśnie setu. Tutaj, jeżeli chodzi o Espeona i Sylveona, To zaczniemy sobie od Espeona. Po jednym boosterku otworzymy. Espeon jest psychicznym Pokemonem właśnie z drugiej generacji, czyli taki przeciwieństwo Umbreona, no nie? Dzień i noc tak zwana. Tutaj mamy biały kodzik, 4 karty do przodu idą i patrzymy, co jest w tym boosterku. Ziemna energia, Choice Belt, Vibrava, Staravia, Turtwig, Minccino, Karrablast, Buizel, Hawlucha, Marnie's Pride i Liepard. Więc lipa po prostu, jeżeli chodzi o drop w tym boosterku. Czy Sylveon wyjdzie na prowadzenie? Zobaczmy. Pierwszy boosterek po stronie Sylveona. Tutaj widzimy Shroomisha. Właśnie. Znowu biały kodzik. Kurczę, niepokojące to jest troszeczkę, ale zawsze jest trainer gallery. Jeszcze w Brilliant Stars w dodatkach były trainer gallery. Z Brilliant Starsów po prostu trainer gallery, że tak powiem, się na nowo zrodziło, jeżeli chodzi o Sword and Shield. Takie mam wrażenie. Wcześniej chyba nie widziałem po prostu trainer gallery żadnych, no nie? Jeżeli chodzi o Sword and Shield oczywiście. Tutaj mamy Mroczną Energię, Ultra Ball, Vibrava, Tropius, Shroomish, Purrloin, Duskull, Sneasel, Corphish, Magma Basin jest reversem i Motim jest zwykłą kartą. Więc bez dropów w pierwszych boosterkach. Brilliant Stars. Kolejny boosterek Brilliantów. Fajne dropy były w Brilliancie. Mam nadzieję, że w końcu mi się uda tego Charizarda dropnąć. Czarny kodzik. Jest szansa na minimum holo, ale nie oszukujmy się, nie na holo poluję w tym dodatku. <laughs> Tutaj mamy roślinną energię, Floatzel, Sigilyph, Pachirisu, Piplup, Turtwig, Sneasel, Klink, Spiritomb, Jolteon jest trainer gallery kartą, którą już mam, powtórkę, więc będę miał do wymiany. I ostatnia karta, złoty Articuno, ja nie mogę, to jest sztosiwo. Haha, mamy to. Kurczę, mam fullartowego, zwykłego Articuno i mamy złotego. Kurde. Ale sztosik, no posypało. Już mi się podoba. <laughs> Już mi się podoba odcineczek. Wkładamy kartę do koszulki, tak samo jak i Jolteona, żeby się karty nie uszkodziły. A więc Espeon wysuwa się na prowadzenie z dwoma dropami w jednym boosterku. Co na to Sylveon? Zobaczmy. Sylveon jest chyba ostatnią z Evolucji, z tego co mi się kojarzy. Powiem wam, że jakoś nie przepadam ogólnie za Sylveonem. Jest taki, no nieładny. <laughs> W ogóle fery Pokemony mi się tak średnio podobają. Takie odnoszę wrażenie, że one są takie na siłę robione troszeczkę, no nie? Żeby coś powstało, żeby kontrowało po prostu smoki, no nie? Tutaj roślinna energia, Team Gel Cheer, Cinccino, Cleansing Gloves, Bidoof, Electabuzz, Hawlucha, Buizel, Gible, Octillery jest Trainer Gallery. No proszę bardzo, coś tam jednak sypie. Nie mam tego Trainer Gallery jeszcze, więc to też kolejna fajna wiadomość dla mnie, bo Trainer Gallery karty zbieram, a tym bardziej takie ładne. Octillery jest naprawdę bardzo ładną kartą. Okej, mamy 3 dropy z 4 boosterków. Brilliant Stars ładnie posypało, co na to Fusion Strike. Po stronie Espeona. I tutaj między właśnie openingiem też zaproszę Was do wydarzenia, które jest kolejne, jeżeli chodzi o mapę Polski, czyli Animatsuri Cup. Odbędzie się on między 29 a 30 lipca w Warszawie. Link oczywiście macie do wydarzenia, jak i również link do OTP. Wszystkie linki macie w opisie po prostu tego filmu, no nie? <laughs> Tutaj macie kodzik z Fusion Strike. 4 karty przekładamy. To nie jest Scarlet and Violet, proszę Państwa. I tutaj mamy stalową energię. Fusion Strike Energy, Bugcatcher, Centiskorch, Shinx, Eevee, Panpour, Gossifleur, taki francuski, Galarian Meowth, Feraligatr. O kurczę, jaki ładny. Nie wiedziałem, że Feraligatr jest w tym dodatku. I ostatnia karta, Toxicroak, holograficzny. Holo niestety nie jest dropem u mnie, więc nie zaliczamy tego po prostu. I Sylveon. Sylveon, pokaż, co ty masz w tym boosterku. Nie wiem, czy widzieliście u Kuby na szorcie z radomskiego turnieju, ale z Fusion Strike'a poleciał Gengar, ten najdroższy, jeżeli chodzi o... To jest Alternate Art chyba? Jakoś tak to się nazywa. Tu macie kodzik z Fusion Strike'a. 4 karty przekładamy. No i tego Gengara mu tak zazdroszczę, no nie? Zajął pierwsze miejsce, po prostu tego Gengara wziął. Ja byłem drugi, więc <laughs> rozumiecie ten smaczek, ale najbardziej gratulowałem po prostu mu z całego serca, bo należało mu się po prostu. Roślinna energia tutaj Cook, Heatmor, Musharna, Makuhita, Mawile, Staryu, Toxel, Meltan, Snubbull jest pierwszym reversem i Absol. No niestety, Sylveon się nie popisuje. Co na to jeszcze Vivid Voltage, bo zostało po jednym boosterku z tych puszek. Strasznie luźno zapakowany, nie wiem, czy widzicie. Nie wiem, czy te boosterki były tak pakowane, nie mam pojęcia, bo z Vivid Voltage, szczerze mówiąc, otwierałem może w życiu ze 2 albo 3 boosterki łącznie, więc naprawdę bardzo malutko. I tutaj mamy kodzik, który sobie zgarnijcie, jeżeli chcecie. 4 karty oczywiście do przodu i patrzymy, co jest. Mroczna energia jest pierwszą energią. Hitmontop, Magcargo, Swoobat, Beldum, Blitzle, Milcery, Skido, Eevee. Jaki fajny Eevee, ładny. Charmeleon jest reversem, w tym i Orbeetle V. Mamy chyba zwycięzcę tego pojedynku. Chyba Espeon wygrał po prostu. I to tak można powiedzieć, że rzutem na taśmę, ale jest jeszcze do zgarnięcia Pikachu z Vivid Voltage, więc może Sylveon pokaże, że jednak coś tutaj uda mu się konkretnego jeszcze dropnąć, no nie? Ostatni boosterek. W tym odcinku ostatni boosterek po stronie Sylveona właśnie. I patrzymy, co tutaj się znajduje. Kodzik sobie zgarnijcie. 4 karty. Oczywiście do przodu. I patrzymy. Trzymajcie kciuki za Pikachu. Tutaj mamy elektryczną energię, Telescopic Sight, ale to jest D, więc to już nie wchodzi w skład obecnego formatu. Mightyena, Galarian Stunfisk, Pikipek, Poochyena, Rockruff. Coś go chyba tam swędzi za tym łóżkiem. Blitzle, Skido, Exeggutor jest reversem i ostatnią kartą holograficzny Tornadus. Espeon wygrał. Kto obstawiał Espeona, może się poczuć zwycięzcą, bo piękne dropy tutaj pokazał. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, czy będziecie na jednym, jak i również na drugim wydarzeniu. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie oczywiście lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby więcej materiału Was nie ominęło. Tymczasem dzięki za oglądanie materiału, trzymajcie się, siema!